Dzień dobry Państwu, Anna Lubinska z tej strony. Witam wszystkie osoby spod znaku Lwa w czytaniu na wrzesień dwa tysiące dwudziestego. Kochani, jeden duży horoskop, miłość, praca, finanse dla osób będących w związkach małżeńskich, w związkach partnerskich oraz dla singli. Natomiast zanim przejdziemy do czytania, troszeczkę prywaty z mojej strony. Kochani, kurs Tarota dla wszystkich osób, które są zainteresowane, zainteresowane poznaniem tajników pracy z tarotem. Jeśli ktoś z Państwa chce się nauczyć pracy z kartami, to kurs Tarota online. Pracujemy w bardzo małych grupach, w grupach maksymalnie do dziesięciu osób. Jest to kurs online, także może obejmować osoby ze wszystkich stron świata, z wszystkich krajów, nie ma najmniejszego, nie ma najmniejszego problemu. Kurs zaczyna się w sobotę dwudziestego szóstego września i potrwa przez trzy kolejne weekendy, czyli soboty, niedzielę, aż do niedzieli jedenastego października. Trzy kolejne, trzy kolejne weekendy. Jeśli ktokolwiek z Państwa jest zainteresowany, to poproszę o zgłoszenia poprzez Messenger. Kochani, znajdziecie mnie na moim prywatnym Facebooku Anna Lubinska. Proszę nie pisać na fanpage, ponieważ z fanpage'a nie ma możliwości umawiania się jak gdyby online, na rozmowę online. Natomiast poprzez mój prywatny, poprzez mój, mój prywatny Messenger i tak jak mówiłam, liczy się kolejność zgłoszeń, tak? Maksymalnie, maksymalnie przyjmę na ten kurs dziesięć, dziesięć osób. Kochani, jak co miesiąc przypominam, przypominam Państwu również, iż są to czytania ogólne, tak? Nie ma takiej możliwości, aby to czytanie korespondowało z każdym z Państwa spod znaku lwa, tak? Dlatego jeśli ktokolwiek z Państwa ma taką potrzebę, ma sytuację, którą chce omówić indywidualnie na sesji online ze mną, takie sesje trwają zawsze godzinę, są to sesje godzinne, sesje online, to również, kochani, zgłoszenie poprzez Messenger. Ja zawsze jak najszybciej tak staram się odpowiadać, staram się umawiać termin takiej sesji z Państwem. Ale przejdźmy już wobec tego do, do czytania, przejdźmy do horoskopu. Zapraszam Was bardzo serdecznie. Lew, wrzesień dwa tysiące dwudziesty. Miłość, praca i finanse. Poproszę o prowadzenie sił wyższych w czytaniu dla wszystkich osób spod znaku lwa, dla Waszego najwyższego dobra. Lew, wrzesień dwa tysiące dwudziesty. Miłość, praca, finanse. Osoby będące w związkach małżeńskich, w związkach partnerskich oraz single.
Wrzesień dwa tysiące dwudziesty. Zobaczmy, co tutaj dla Was. Karta Księżyca, coś jest ukryte. Wieża. O, co dla niektórych z Państwa strata, żałoba, rozczarowanie w uczuciach, smutek, tak? Piątka, e, piątka pucharów. Bardzo nagłe wydarzenia, wydarzenia w karcie wieży. E, bardzo, karta wieży e, mówi o rzeczach, które wydarzają się bardzo niespodziewanie, bardzo nagle, zaskakują nas. Są to rzeczy, których my się nie spodziewamy, tak? Natomiast karta wieży zapowiada rozwód, rozwód z orzeczeniem o winie, bardzo trudne, bardzo długie, a bardzo długie rozwody również, tak? Jakie jest znaczenie tej karty, tak? Karta wieży. Przypomnę, strata, żałoba, rozczarowanie w uczuciach, karta wieży i karta księżyca na końcu, tak? Czyli coś się rozpadło poprzez rzeczy, które były ukrywane, poprzez rzeczy, które działy się poza waszymi plecami. Mam nadzieję, że jak z najmniejszą ilością osób tutaj będą, będzie to, to, to akurat ta informacja korespondować. Natomiast zobaczmy, jak to się będzie odnosiło do całego, do całego rozkładu. dwa, cztery, sześć, dobrze. No ewidentnie, tak, dziesiątka, dziesiątka mieczy, dziesiątka mieczy w plecach, związek, związek małżeński, dotyczy to kobiety spod znaku lwa, kobiety, która ma dosłownie sytuację, sytuację depresyjną w związku z zaistniałą sytuacją, tak, dziesiątka mieczy to jest dosłownie depresja jako jednostka chorobowa, kompletne załamanie. Chodzi o zachowanie, chodzi o poczynania i w ogóle twojego męża. Facet jak dziecko, mężczyzna, który ma postawę roszczeniową w stosunku do całego świata, tak jakby jemu się wszystko, jakby wszystko się jemu należało, niedojrzały emocjonalnie. To jest, to jest twój mąż. Teraz tak, pokazują się tutaj bardzo niefajne rzeczy, bo jest tutaj poza tobą, tak, jest kochanka i jest romans z tą kobietą, tak? Kapłanka, papieżyca i romans z tą kobietą, czyli ewidentnie twój mąż tutaj prowadził, prowadzi, tak, bo to się tutaj wyda, tak, we wrześniu tutaj to się wyda, będzie wiadomo, o kogo chodzi, będzie wiadomo, z kim, z kim ten, z kim ten romans Twój mąż kontynuował, kontynuuje, miał i kontynuuje. Natomiast on ewidentnie tutaj będzie bronił, ewidentnie będzie bronił swojej pozycji, tak? Będzie bronił swojej pozycji, będzie się czuł atakowany, no kompletnie niedojrzałe, tak? Niedojrzałe zachowanie, ponieważ tutaj siła argumentów, którą Ty jak gdyby tutaj mu przedstawisz, nie pozostawia tutaj w ogóle nic do dyskusji. Natomiast pokazują się tutaj bardzo niefajne zachowania jego w stosunku do Ciebie, bo są ewidentne tutaj jakieś ograniczenia finansowe i myślę, że to są rzeczy, które miały tutaj miejsce długi już jakiś czas temu, tak, wiele miesięcy, nawet, tak, tak, tak to wygląda. Byłaś, nie wiem, wydzielana z pieniędzy, rozliczana z wydatków i tak dalej, i tak dalej. No ewidentnie tutaj Twój mąż miał no, kogoś, na kogo, na kogo no, wydawał te pieniądze, tak? Wydawał te pieniądze, potrzebował swoich pieniędzy, potrzebował więcej, tak? Dlatego też tutaj wprowadzał Tobie ograniczenia jakieś takie i bardzo, bardzo brzydkie przy tym, tak, jakieś złośliwości, uwagi, bardzo niefajne zachowania z jego strony. Natomiast wrzesień będzie takim czasem, gdzie się dowiesz i zrozumiesz, dlaczego tak się zachowywał i, i co było przyczyną tego, tak? Bardzo, bardzo ciężkie energie tutaj, natomiast Ty będziesz miała wszelkie argumenty w ręku ku temu, aby wnieść sprawę rozwodową dosłownie z orzeczeniem o winie, tak? I myślę, że w tym przypadku, tak, nawet pod wpływem jakichś, nie wiem, działań, namawiania tutaj ze strony męża, czy też ze strony adwokata, tak, bo tutaj niewątpliwie jest potrzeba kontaktu z dobrym, z bardzo dobrym adwokatem, to nawet gdyby ktokolwiek namawiał Ciebie, tak, na rozwód, tak, czy na wniesienie sprawy rozwodowej, pozwu rozwodowego za porozumieniem stron, to nie rób tego, nie rób tego, bo chodzi tutaj też o jakieś konsekwencje w czasie, tak? Gdzieś w przyszłości tutaj przyjdą do Twojego życia takie wydarzenia, tak, gdzie um, to orzeczenie o ewidentnej jego winie będzie miało dla Ciebie zasadnicze znaczenie. Nie teraz, nie dzisiaj, ale za jakiś czas. Tak podpowiadają karty. Oczywiście, natomiast Wy, kochani, Ty, kochana lwico, jeśli kto z Tobą gdzieś tutaj te będą, będą te wydarzenia korespondowały, masz wolną wolę, tak? To, co Ty zrobisz, to jest oczywiście Twój wybór, natomiast tutaj jest taka podpowiedź, jest taka sugestia, tak, od sił wyższych, aby, aby właśnie nie zgadzać się na rozwód za porozumieniem stron. Jeszcze raz powtarzam, bardzo ważna rzecz, tylko i wyłącznie rozwód z orzeczeniem o winie, tym bardziej, że Ty będziesz miała tutaj pełne dowody, pełną argumentację na romans, tak, Twojego męża z tą kobietą.
Także tego, kochane, się trzymajcie, dbajcie o siebie, bo dziesiątka mieczy jest ewidentnie kartą depresji, kartą, która mówi o depresji jako jednostce chorobowej, tak, dosłownie, czyli ewidentnie potrzebujecie tutaj już wsparcia, potrzebujecie tutaj opieki lekarza, tak, czy, czy opieki psychologa, psychoterapeuty, bo będzie Wam bardzo, bardzo ciężko wyjść z tej, wyjść z tej, z tej sytuacji tutaj energetycznej, tak, z tego dołka energetycznego. Także ja Wam życzę tutaj dużo siły, dużo samozaparcia i, i, i naprawdę, naprawdę potrzebujecie pomocy, tak, bo ta sytuacja była sytuacją kompletnie taką, którą, której Wy się nie spodziewaliście, tak? Nigdy w życiu nie spodziewalibyście się tego, że Twój mąż ma romans, że Twój mąż ma kochankę, że Twój mąż Cię po prostu oszukuje, że wynosi pieniądze z domu i tego typu rzeczy. Nie spodziewałabyś się tego ze strony swojego męża, ze strony, ze strony swojego partnera. Nigdy, przenigdy. Więc bardzo, bardzo dużo tutaj spadło, tak, czy spadnie na Twoje barki. Ach, kochana lwico. Także walcz, walcz o siebie, bo, bo tych sił będzie tutaj Tobie potrzeba jeszcze przez wiele, wiele miesięcy, aby wyjść, aby wyjść z tej relacji. Teraz tak, co nam się tutaj, co nam się tutaj pokazuje u singli? Mamy dwie sytuacje. Nowa relacja, nowy związek, związek z, nowa relacja, nowy związek z mężczyzną w karcie cesarza, mężczyzna w energii dojrzałej, około pięćdziesiątego roku życia, mężczyzna bardzo zasadniczy, mężczyzna dobrze ustawiony, zorganizowany w życiu, wszystkie sfery swojego życia jak gdyby ogarnia sam, nie potrzebuje innych ludzi do tego, aby mu mówili, co on ma robić, tak? Bardzo konkretny, bardzo konkretna osoba. I tutaj ta relacja wasza będzie taka trochę dziwna, tak? Bo, bo tu jest dosłownie tak. Góra, dół, góra, dół, góra, dół. Pierwszy dół, na który tutaj jak gdyby traficie, no to jest to mężczyzna, który jest jeszcze w związku formalnym, tak? Czyli e, tak naprawdę wchodząc w relację z tym mężczyzną, wchodzicie w relację z mężczyzną żonatym, tak? Bo on nie ma tutaj uregulowanej jakiejś swojej sytuacji formalno-prawnej, czyli formalnie jest mężem jakiejś kobiety, natomiast są to ludzie, którzy od jakiegoś już bardzo, bardzo długiego czasu żyją zupełnie osobno, tak? Natomiast ze względów jakichś tutaj finansowych, inwestycyjnych, tego typu rzeczy, nie mają tutaj oficjalnego rozwodu. Także to będzie jakaś taka pierwsza informacja, która tutaj zaburzy jak gdyby tą waszą relację. Natomiast potem mamy koło fortuny, to wszystko się odwraca, tak?
Takie niespełnione uczucia, że no nie tego ja w życiu szukałam, nie tego chciałam, po co ten mężczyzna wszedł do mojego życia i tak dalej, i tak dalej. No to koło fortuny, które tutaj się pojawia, zmienia całą tą sytuację, tak? Równowaga w dawaniu i braniu, bardzo dobry związek, ludzie, którzy się uzupełniają, ludzie, którzy dają sobie wzajemnie, tak? To, czego i jednej, i drugiej stronie potrzeba, równowaga w dawaniu i braniu, tak? Także bardzo ładny, bardzo fajny e, związek, przynajmniej tak się zapowiada. E, myślę, że jeśli chodzi o rzeczy formalne, tak, jak to będzie gdzieś tutaj rozwiązane, czy w końcu będziecie w relacji jakiejś takiej oficjalnej, czy też um, nadal w jakiejś takiej relacji partnerskiej pomiędzy Wami, karty mi tego tutaj nie pokazują. Tu jest jak gdyby za wcześnie na to, tak? Tak jak powiedziałam, to jest nowa relacja, to jest we wrześniu dopiero początek. Natomiast zapowiada się to bardzo ciekawie, tak? Jesteście ludźmi, którzy jak gdyby znajdują tą swoją drugą połówkę. Ja szukałem takiej kobiety, tak? I jak ty go lepiej poznasz, to powiesz, ja szukałam takiego mężczyzny. Bardzo, bardzo ze sobą współgracie. I myślę, że warto pomimo wszystko, tak, zaryzykować i dać temu mężczyźnie szansę, dać szansę temu związkowi, dać szansę, dać szansę tej relacji. Teraz tak, co tutaj jeszcze się pokazuje? Po jakiejś stracie, tak, strata, żałoba, rozczarowanie, tak, odejście z jakiejś relacji, jakiegoś związku, powraca do Was, powraca do Was ktoś z przeszłości, ktoś z miejsca, w którym mieliście kiedyś poczucie bezpieczeństwa, tak, czyli gdzieś dom, przy domu rodzinnym, tak, być może z Waszego miasta, gdzie kiedyś mieszkaliście, tak, e, jakaś stara znajomość, tak, być może gdzieś tam studiowaliście, tam mieliście, tam byliście bezpieczni, tam czuliście się dobrze, może przy mamie, może w domu, może przy rodzicach, tak? Właśnie o takie miejsce chodzi. I z tego miejsca, z tego miejsca przychodzi ktoś do waszego życia, tak? Partner bardzo czystymi intencjami. Ktoś, ktoś, kogo wy znacie z tego miejsca, tak? Albo się zgłosi jakiś, nie wiem, odnowi się jakaś relacja z jakimś starym kolegą, z jakimś starym przyjacielem. Natomiast wy nie byliście nigdy w związku, nie byliście nigdy w relacji, tak? Być może znasz tego mężczyznę tylko i wyłącznie właśnie gdzieś z widzenia, albo był twoim sąsiadem, albo mijaliście się na ulicy, albo byliście kolegami, tak? Natomiast nie byliście nigdy, tak, wcześniej w żadnej relacji. Dopiero teraz, po odnowieniu takiego kontaktu na stopie przyjacielskiej, towarzyskiej, tutaj zacznie się budować bardzo piękny związek, tak? Bardzo piękny związek. Mężczyzna, który ma przecudowne energie, mężczyzna, który będzie zupełnie szczery wobec Was, tak? Niczego nie będzie ukrywał, będzie mówił po prostu prawdę, prawdę i tylko prawdę, szczere intencje, nic nie ukrywa, tak?
Bardzo będzie mu na tym, na tym związku i na tej relacji zależało. To jest Twoje zwycięstwo, to jest Wasze zwycięstwo, nie tylko Twoje, ale jego również, bo jest to mężczyzna, który jest mężczyzną po jakichś przejściach, a przeszedł jakąś stratę, żałobę, rozczarowanie w uczuciach, smutek, była gdzieś u niego w związku, w relacji trzecia osoba, on był po prostu albo przez żonę zdradzony, albo przez jakąś kobietę, tak, zdradzany. W każdym bądź razie bardzo głęboko przeżył jakieś rozstanie, jakiś, jakaś relacja, coś tutaj się w jego życiu rozsypało. Natomiast tutaj akurat w tym przypadku karty mówią, iż to będzie Twój mąż. To będzie Twój mąż, to będzie Twój partner docelowy. Dziesiątka pucharów, spełnione marzenia, dom, rodzina, dwójka dzieci. Tak, to jest Twój partner docelowy. Mężczyzna, który przychodzi z miejsca, tak, które Ty znasz, miejsca, w którym miałaś poczucie bezpieczeństwa, albo Twoje miasto rodzinne, albo gdzieś przy domu, przy rodzicach, albo gdzieś miejsce, gdzie się uczyłaś, studiowałaś, miałaś tam poczucie szczęścia, bezpieczeństwa, bardzo dobrze się tam czułaś. Z tego miejsca ten mężczyzna przyjdzie do Twojego, do Twojego życia. Wygląda to bardzo, bardzo pięknie. Dobrze, kochani, teraz tak, jeśli chodzi o pracę, jeśli chodzi o finanse, cóż my tutaj mamy? Nowe miejsce pracy, nowa relacja, w sensie jest to albo nowe, w pewnym sensie jest to nowe, ale jest to rzecz, którą Wy już się w życiu gdzieś z przeszłości zajmowaliście, tak? Coś, co Wy już gdzieś w przeszłości robiliście i teraz macie szansę podjąć tam nową pracę, tak, w jakiejś firmie i zająć się w tej firmie czymś, co robiliście już gdzieś tam kiedyś w przeszłości, tak? Praca dla mężczyzny, mężczyzna bardzo konkretny, bardzo zasadniczy, bardzo wymagający, tak? Proszę przyjrzeć się umowie, którą będziecie podpisywać, bo tutaj się pokazuje drobny brak równowagi w umowie formalnej, tak? To jest tutaj, to jest tutaj bardzo ważne, więc czytajcie wszystko, co tam gdzieś małymi literkami i tak dalej, i tak dalej. Nie podpisujcie w ciemno, dyskutujcie, negocjujcie, bo cesarz, czyli ten mężczyzna, o którym mówimy, bardzo mocny, bardzo zasadniczy, tutaj wasz szef przyszły i tak dalej, jest mężczyzną, który lubi ludzi, którzy potrafią walczyć też o swoje, tak? Także siła negocjacji, siła tutaj dogadania się, chęć dogadania się z Waszej strony i tak dalej. Myślę, że wyrówna ten drobny, tak jak powiedziałam, tak, drobny, drobny brak równowagi w umowach formalnych, tak. Równowaga w finansach, tu finanse zostają wprowadzone w ruch, równowaga w finansach, równowaga w dawaniu i braniu, ewidentnie za pracę, którą będziecie wykonywać dla tego mężczyzny, będziecie doskonale i odpowiednio wynagradzani. Także bierzcie tą pracę, jeśli coś takiego się pojawi u Was tutaj we wrześniu, bierzcie tą pracę, natomiast tak jak powiedziałam, przypilnujcie tutaj umów, które będziecie, umów o pracę, które będziecie, które będziecie podpisywać. Co tu jeszcze się pokazuje? Jeśli ktoś ma tutaj jakieś problemy finansowe i to bardzo takie, bardzo, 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 bardzo poważne, no takie po prostu już po których Wy już nie wiecie, co robić, żeby się dźwignąć, jak się z tego dźwignąć, jak z tego, jak z tego wyjść, to tutaj pokazuje się taka podpowiedź, aby bronić siebie, tak, bronić swojej pozycji, jest i będzie taka możliwość, więc uratować jak gdyby Waszą sytuację finansową poprzez podjęcie jakiejś pracy lub współpracy, pracy dla kobiety lub współpracy z kobietą, tak? Z kobietą. To jest taka kobieta, która jest mądra, która może być jakaś taka bardzo uduchowiona, tak? A z taką kobietą, przy takiej kobiecie, jeśli się dobrze rozejrzycie i we wrześniu podejmiecie tutaj jakieś działania, tak jak mówię, pracę dla tej kobiety czy współpracę, to macie możliwość tutaj bardzo szybko, tak, wyrównać te, te problemy finansowe, które, z którymi się zmagacie na dzień dzisiejszy. Także rozglądajcie się za taką możliwością, bo bardzo wyraźnie się tutaj to zaznacza. Kochane lewki, ja Wam dziękuję pięknie za dzisiejsze spotkanie. Życzę Wam cudownej pogody wrześniowej. Życzę Wam, kochani, i sobie również, aby nas tutaj jeszcze rozpieściła cudowna złota polska jesień. Mam nadzieję, że jeszcze we wrześniu będziemy cieszyć się słoneczkiem. Życzę Państwu wszystkiego najlepszego, dużo miłości, radości, uśmiechu na co dzień, serc, miłości i słońca w Waszych sercach przede wszystkim. Dziękuję Wam pięknie za dzisiejsze spotkanie i do zobaczenia w przyszłym miesiącu.